Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku redukcyjnym. Dzisiaj jest sobota, godzina 14:54. No i co moi drodzy, dzisiaj bez treningu, mam dzień offa, bardzo dobrze, bo no już zabrakło troszeczkę pary, zabrakło tego jadu na ostatnim treningu, także robię sobie dzień offa. W piątek byłem, w sobotę nie jestem, w niedzielę idę dopiero około 22 na siłownię, także mam porządną przerwę. No i co? Dzisiaj odcinek taki bardziej zakupowy, aniżeli taki jedzeniowy albo treningowy. Także zaczniemy sobie od przesyłeczki. Jest to przesyłeczka, jak widzicie, z Warszawy, z WK Dzik. Także co? Postanowiłem kupić dwa sosy od chłopaków po prostu. Pierwszy sos to jest Milky Way Milky Nut Bar, coś w tym stylu. Jest to po prostu smak mlecznego batona z orzechami. Jest to coś koło koszt chyba 18 zł, jak pamiętam. Wiecie, no trzeba spróbować, nie? Drugi sos to sos o smaku cynamonowej bułeczki. I no te dwa sosy kupiłem z jednego względu. Z tego względu, że bardzo odpowiadają mi ostatnimi czasy pancake'i. No i nie mam takiego sosu. Mam PB2, mam odżywkę białkową. No i brakuje mi takiego, wiecie, nie? Takiego czegoś. Także spróbujemy sobie te dwa sosy. Nie będzie tego testu dzisiaj. <laughs> Nie powiem wam, które jest lepsze. Nawet dzisiaj jeszcze to nie będę otwierał, nie będę próbował. Jutro zrobimy sobie w dniu jedzenia, albo po prostu wam pokazuję, co kupiłem. No i druga rzecz, którą kupiłem, to wszystkie smaki monsterków. Wiecie, że jestem wielkim orędownikiem monsterka, ale z tego względu, że chłopaków pojawiły się nowe smaki, których ja nigdy nie znalazłem w sklepie, no to po prostu postanowiłem wziąć wszystko, co mają. Uuu, a to co? Coś się uszkodziło. Logistyka, logistyka. 2, 4, 6, 8 smaków. Mam nadzieję, że wybrałem wszystkie ze strony, które były dostępne. No i co? Ja z trzema albo czterema stąd nie jestem zapoznany w ogóle. Na pewno nie próbowałem tego o smaku ananasa. Na pewno nie próbowałem tego bungee. I na pewno nie próbowałem tego, czyli kaktusa. I co?
I Tropika nie próbowałem. Także mamy 4 do 4. Najbardziej smakował mi, to mi smakowało najbardziej, czyli to jest kwaśne jabłko i smak lemonowy. Peach i Classic, no nie za bardzo. No Monster wybija się ponad te dwa. Tym dwóm do Monsterka brakuje, no ale są dużo wyżej niż te dwa. A te cztery będziemy testować w ciągu tygodnia. 2, 4 jest ich 8, także mam na kolejne 8 treningów, mam już moją przedtreningówkę. Przepraszam, mam już swoją przedtreningówkę. No i co? Trzeba będzie przetestować. Wątpię, żeby z tych smaków jakiś zbliżył się do Monsterka, bo Monster jest takim klasycznym smakiem dla mnie, no, które jest niepowtarzalne jakby, nie? Jakby no nie ma niczego innego smaku Monsterka, albo Monster nie odnosi się do jakiegoś smaku. Nie wiem, jak mam wam to powiedzieć, Monsterek ma taki, wiecie, bardzo specyficzny smak, którego nie możecie spotkać nigdzie indziej. Ale nie przekreślam, co do tych dwóch, jakby no nie jestem wielkim fanem, ale wziąłem, żeby po prostu porównać. Będziemy sobie porównywać, ale to przez następne 8 treningów. Także co, za to wszystko, za 8 dzików i za te dwa sosy zero zapłaciłem 101 zł z dostawą. Czy drogo, czy tanio. Na pewno mógłbym dziki taniej znaleźć w sklepie albo kupić gdzieś tam w boksie. Nie do końca to przemyślałem, ale wyszło chyba 6 zł za każdy z dzików, plus po 18 za sosy, 101 zł z dostawą. Jeżeli chodzi o zakupy takie online'owe, no to chyba wszystko, także zabieram Was na moje takie zakupy spożywcze. Jeżeli chodzi o pierwszy produkt na dzisiejszej liście zakupowej, jest to pinsa w takiej małej wersji. Ona kosztuje coś koło 8 zł za sztukę. Ma naprawdę bardzo spoko makro, 2,8 tłuszczu, 45 węglowodanów i 8,9 grama białka. I powiem Wam, że bardzo dobry pomysł, jeżeli ktoś ma ochotę na pizzę, a musi zwracać uwagę na kalorie, które spożywa. Także kupiliśmy takie trzy opakowania. Drugim produktem, a tak naprawdę kategorią produktów, są to wszelkiego rodzaju jogurty wysokoproteinowe. Tutaj mam standardzik Pilosa wysokobiałkowego, 35 gramów białka o smaku czekoladowym. Tutaj troszeczkę droższa opcja, ale troszeczkę lepsza w smaku, także coś za coś. Smak waniliowy biszkopt. Jest to firma Jopro.
I troszeczkę tak dla mojej, ja tylko to spróbuję. High protein pudding, 20 gramów białka, cytrynowy, cytrynowo-bazyliowy. Taka kombinacja. Nie wiem, czy jest dobry, ja tylko spróbuję odrobinkę, a reszta wpadnie dla mojej. Jak co tydzień, u mnie się to nie zmienia, skyr wysoko białkowy, 11-12 gramów białka na 100 gramów. Bardzo często wykorzystuję do sosów albo do moich wrapów. Kupiliśmy też 3 twarogi z firmy Łaciaty. Twaróg chudy. Ma on, nie wiem, czy zobaczycie, 0 grama tłuszczu. Drugi to jest twaróg półtłusty i on ma 4 gramy tłuszczy. I powiem Wam, że no myślałem, że ten półtłusty będzie miał trochę więcej tłuszczu, a ten chudy będzie miał cokolwiek, a nie zero. Także jestem mile zaskoczony. No jeszcze zobaczymy, jak to wygląda w smaku. No i odkrycie, chyba z półtora miesiąca temu dorwałem taki twaróg z firmy Piątnica. On ma 4 gramy tłuszczu na 16 gramów białka i powiem Wam, że ma najlepszą konsystencję na rynku. Nic nie trzeba dodawać, jest taki, to nie jest taka kostka zbita, nie? To jest taki twaróg gotowy już na podanie do pancake'ów. No i dodam sobie tutaj jeden z tych sosów, które widzieliście od WK i będziemy oceniać smaki. Kolejna kategoria produktów, no to szynki. Wracamy powoli do szynki krakowskiej. Mieliśmy delikatną przerwę z moją, ale wracamy. Bardzo spoko makro, 6 gramów tłuszczu, 30 białka. Jak ktoś liczy ten tłuszcz, tak wiecie, no mam ja, jeżeli ktoś ma mało tłuszczu w diecie, no to raczej bym sobie to odpuścił, ale z tego względu, że ja nadal mam sporo, to pozwalam sobie, no i 30 gramów białka, bardzo spoko opcja. Wpadły tego 4 opakowania. Do tego wszystkiego szynka z piersi kurczaka, opakowania po 200 gramów, 4,5 grama tłuszczu, 20 gramów białka. No i powiem Wam, że 97% mięsa z kurczaka. Szkoda, że nie jest to mięso z fileta kurczaka, z piersi kurczaka, tak jak jest napisane tutaj na opakowaniu. Także no troszeczkę nas tutaj producent robi w ciula, bo mięso z kurczaka to nie jest 100% mięsa z fileta kurczaka, także stąd te 4,5 grama tłuszczu, ale w smaku naprawdę nam to odpowiada. Wpadły dwa takie opakowania. Pierś z kurczaka, pierś z indyka, firma Dulano. Po 2 gramy tłuszczu, 91% mięsa z kurczaka, także też raczej średnio, ale do tostów idealnie. Bez tych dwóch produktów moja redukcja nie zaszłaby za daleko. Niskotłuszczowy ser, firma Ryki, firma Pilos. Takie dwa standardy na redukcji. Oczywiście pod tosty. Ten produkt to raczej dla mojej, ale ja też sobie spróbuję. Jeszcze nie czytałem, czy ma to w ogóle sens, jeżeli chodzi o kalorie. Sok 100% tłuczony na zimno, jabłko pomarańcza, truskawka. No i nie wiem, czy tutaj są dodane cukry. Zawsze od tych soków trzymam się z daleka, bo bardzo często jest tutaj napisane, że jest to sok, potem, że to jest koncentrat. Bardzo ciężko trafić na jakiś taki dobry sok z minimalną ilością dodanego cukru, ale spróbuję, zobaczę, poczytam, czy ma to w ogóle sens. Ser śmietankowy <laughs> Ser śmietankowy z firmy Pilos Pure. Troszeczkę nie spojrzałem, ma 23 gramy białka, że raczej będzie to dla mojej. Ja no 23 gramy tłuszczu na 100 gramów serku, jakby ja nie widzę potrzeby, żeby tego używać. Szukam ogólnie serka, który ma małą ilość tłuszczu na 100 gram. Mogę delikatnie poświęcić smak. Dajcie znać, czy macie jakieś swoje ulubione. Ja myślę, że tak 12 na 100 gram mógłbym zaakceptować. No a tutaj no po prostu nie spojrzałem. Kolejny produkt, Mozzarella Light. No nie muszę Wam tłumaczyć, firma Pilos. 8,5 grama tłuszczu na 19 gramów białka. Wydaje mi się, że nie ma sensu iść w taką normalną mozzarellę. Normalna mozzarella ma chyba coś koło 18, także oszczędzamy 50% tłuszczu. To jest produkt, po który poszedłem do Kauflandu w Lidlu. Tego nie ma. Także ser wysokobiałkowy, niskotłuszczowy z firmy Mlekowita SBA Super Body Active. No i on ma 2,8 grama tłuszczu na 100 gramów, 30 gramów białka na 100. Na pewno przyda mi się do jutrzejszego robienia tortilli na cały tydzień. Kolejny klasyk na tym kanale, pieczarki. Ja lubię to dużo, bo jest po prostu mniej obierania. Najczęściej dodaję do tortilli i do czego? Do tostów. W kwestii tostów to też zaszedłem sobie po chleb. On jest taki troszeczkę większy. No nie wiem, czy zobaczycie różnicę. To jesteście wy, a to jest kolega waszej kobiety, o którym mówi, żebyście się nie martwili. Z Kauflandu, po to też poszedłem do Kauflandu. Mam na wykończeniu jeszcze taki grillowy z masłem i czosnkiem, no ale jak widzicie, zostało mało. Także ten i ten chleb jest najczęściej kupowany u mnie. No i z tematów białkowych, jeżeli chodzi o mięso, no to mam polędwiczki z kurczaka w sosie miodowo-musztardowym, w marynacie takiej. Odkryliśmy to, jak byliśmy gdzieś tam na grillu, to no, po prostu wzięliśmy, bo nie mieliśmy nic w lodówce i naprawdę bardzo dobrze, bardzo dobrze w smaku wyszły.
One mają tylko 2 gramy tłuszczu na 100, 19 białka, także marynata, ze względu na to, że jest miodowo-musztardowo, <laughs> ze względu na to, że marynata jest miodowo-musztardowa, no to tego tłuszczu jest tylko 2,2 grama. To samo tylko w marynacie jogurtowej. No i ze względu na to, że jest to jogurt, ma 1,8 grama tłuszczu na 100. Myślę, że fajna opcja na grilla. Kupiliśmy jeszcze jedno opakowanie mięsa z nogi kurczaka. No i mięso mielone z fileta z piersi kurczaka. No i mam nadzieję, że dorosnę do tego momentu, że kupię sobie własną maszynkę do mielenia mięsa, ale na początku jeszcze muszę swoją przekonać. Może nie, inaczej. Swojej nie muszę przekonywać, tylko po prostu nie mamy miejsca. To miejsce po prostu będę musiał znaleźć. No i zdecydowanie myślę, że takie mięso mielone nawet z szynki albo z łopatki, na pewno wtedy mam 100% pewności, że jest to tam czyste mięso, bez żadnych dodatków. No tutaj takiej pewności niestety nie mam. Przedostatnim produktem na liście dzisiejszej zakupowej jest to ligawa wołowa. Dosyć drogie mięso, bo za 45 zł jest, 45 zł jest za kilo, ale moi drodzy, w smaku jest ideolo i na pewno wrzucę to sobie do tortilli. Jeszcze nie wiem jak, czy tak pod duszę, czy coś innego, ale to na pewno wpadnie na przyszły tydzień, tak żeby regeneracja poszła dobrze. No i gwóźdź mojej egzystencji, mojej redukcji Pepsi, zero cukru. Tego nie może zabraknąć. Idźcie do Lidla, nie wiem kiedy ten odcinek wyjdzie. Mam nadzieję, że w sobotę dam radę to zmontować. W Lidlu jest promka, coś koło 18 zł za ileś tam butelek, już nie pamiętam, ale jest to coś koło 6,50 za 2 litry. Moi drodzy, tak wyglądały moje zakupy na redukcji. Odwiedziłem głównie Lidla. 90% zakupów jest to Lidl, potem jest Biedronka, potem jest Kaufland. Przynajmniej dzisiaj zazwyczaj chodzę właśnie do Lidla i do Biedronki. Trochę rzadziej do Kauflandu. Do Kauflandu no mam blisko, tak naprawdę 50 metrów ode mnie jest Kaufland, także takie zakupy, wiecie, jak coś mi się skończy, to po prostu idę do Kauflandu. Dajcie znać, czy się podobało. Dla zainteresowanych zapraszam na inne odcinki na moim kanale Redukcja w toku. Przypominam, prawie ze 140 kg w 2025 schodzimy do 90. Jak jesteście zainteresowani daily vlogami, przynajmniej staram się, żeby to były daily vlogi, to zapraszam. Dzięki za to, że byliście i zapraszam Was już jutro.